W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miesiąc z Maryją. Dzień trzynasty. Pokłon pasterzy. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też pospiesznie i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział drugi, wersety piętnasty do szesnastego. Maryja z Nazaretu wydała Jezusa na świat. Przypomnijmy, że miała wtedy zaledwie czternaście piętnaście lat. Dla młodej mamy rozpoczął się nowy etap życia. Spełniło się proroctwo Izajasza, albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Jezus jest przede wszystkim umiłowanym synem Ojca, który zechciał ofiarować go ludziom. Matka Jezusa po chwili głębokiej kontemplacji swojego dzieciątka nie zatrzymała go dla siebie, lecz pragnąc podzielić się radością z obecności Boga wśród nas, zawołała Józefa i złożyła dzieciątko w jego ramionach. Teraz wreszcie Józef mógł po raz pierwszy zobaczyć Jezusa, który był tak bardzo podobny do Maryi. Ucałował go, wielbiąc Boga. Musiała to być urocza chwila, kiedy Józef i Maryja z uśmiechem pochylali się nad nowonarodzonym Bogiem, który odpowiedział im pięknym uśmiechem. Z uwagą wpatrywali się w oczy małego Jezusa, w których było coś niezwykle pociągającego. Zachwyceni zaczęli do niego mówić, nucić kołysanki, aż w końcu zamilkli, urzeczeni pierwszym snem maleńkiego Boga człowieka. W grocie zapanował głęboki pokój. Dziewica położyła Jezusa w żłobie wypełnionym sianem, bo nie miała innej kołyski. Rozpoczęła się pierwsza noc adoracji. Maryja z Józefem modlili się z uniżeniem przed Bogiem uniżonym. Betlejem znaczy dom chleba, a dziecko złożone w żłobie powie kiedyś o sobie: ja jestem chlebem żywym i stanie się pokarmem dla dusz. Zawsze, kiedy adorujemy Jezusa w hostii, Maryja adoruje Go razem z nami.
Czy młodzi rodzice mieli chociaż chwilę na odpoczynek? Ewangelista pisze, że okoliczni pasterze dowiedzieli się już o tych narodzinach i nie zwlekając w środku nocy udali się na poszukiwanie Mesjasza. Józef usłyszał, że ktoś zbliża się w ciemnościach. Grupa pasterzy stanęła na progu groty, pytając o nowonarodzone dziecię i opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu, że to jest Chrystus i Pan. Zaintrygowany Józef musiał się zastanawiać, skąd o tym wiedzą. Pasterze w tamtych czasach nie cieszyli się zbyt dobrą opinią, lecz Józef zaryzykował i pozwolił im wejść do środka. Byli to solidnie zbudowani mężczyźni, naznaczeni ciężką fizyczną pracą. Maryja pokazała im leżące w żłobie dziecko, którego szukali. Odkryła przed nimi jego oblicze, które było przecież obliczem samego Boga. Stali głęboko wzruszeni i zaczęli w milczeniu modlić się i adorować niemowlę. Jezus przyglądał im się uważnie. Jak niezwykła musiała być to uwaga, z jaką patrzyło dopiero co narodzone dziecko. W grocie zapanowała atmosfera skupienia i radości. Pasterze opowiedzieli, że kiedy pilnowali stad, niespodziewanie olśniła ich wielka światłość z nieba, tak że mocno się przestraszyli. Anioł rzekł do nich: oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. Pasterze dodali, że zaraz potem ujrzeli wiele zastępów anielskich, które wielbiły Boga cudownym śpiewem. Chwała na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Niebo zstąpiło na ziemię. Dlatego kiedy skończyło się to widzenie, zdumieni pasterze postanowili poszukać tego, o którym powiedział im anioł. I tak dotarli do groty Narodzenia Pańskiego. Maryja uradowała się, słysząc tę opowieść. Szczęściem napełniła ją radość nieba i śpiew aniołów. Jak dobry jest Bóg, że sam zechciał zająć się objawieniem światu narodzin Jezusa. Słowa anioła skierowane do pasterzy potwierdzały wszystko, co Maryja usłyszała w chwili zwiastowania, podczas nawiedzenia oraz to, co anioł objawił Józefowi we śnie. Wszystko się zgadzało. To dziecko naprawdę było Zbawicielem i Panem, jej Bogiem i zarazem jej Synem. Oto wielka tajemnica wiary.
Wyobraźmy sobie Maryję słuchającą z uwagą, czułością i milczeniem opowieści prostych pasterzy. Na pewno pomyślała o tym, że pasterzami byli też Mojżesz, Dawid i tak wielu innych, których Bóg oderwał od ich stad, by powierzyć im swoje własne owce, to znaczy swój lud. Ludzie ci czuwali w nocy, pilnując trzód. I to ich właśnie Pan wybrał, by jako pierwsi ujrzeli i adorowali tego, który wkrótce sam stanie się prawdziwym dobrym pasterzem całej ludzkości. Pragnąc sprawić im jeszcze większą radość, Maryja pozwoliła im wziąć na ręce swojego Syna Jezusa, którego święty Jan Chrzciciel nazwie kiedyś barankiem ofiarnym, barankiem Bożym. Pasterze podzielili się ze świętą rodziną tym, co mieli w swoich torbach i tak urządzili pierwszą ucztę na cześć nowonarodzonego Zbawiciela, zaimprowizowaną wśród nocnej ciszy, w grocie na uboczu pod niebem usianym migoczącymi gwiazdami. Potem pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli. Od tej chwili stali się świadkami i pasterzami swoich braci. Matka Boża zapamiętała każdy szczegół tych wydarzeń. Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Potem zaś miała wiernie przekazać je apostołom. Narodzenie Pańskie jest treścią trzeciej tajemnicy radosnej Różańca Świętego. Modlitwa. Każda młoda mama jest bardzo dumna, gdy może pokazać ludziom swoje nowonarodzone dziecko. O ileż większa była Twoja radość, Maryjo, któraś wiedziała, że to dziecko przyszło, by obdarować ludzi pokojem i dobrem. Niebo otworzyło się najpierw przed czuwającymi pasterzami, przed maluczkimi. Naucz mnie, Maryjo, z czułością przyjmować Jezusa tak jak oni, kontemplować Go i adorować oraz rozważać święte tajemnice wiary w milczeniu serca. Niech Jego obecność wypełni pustkę mojego serca, aby całe moje życie było na Jego chwałę. Niech w mrokach naszego świata powstanie rzesza dusz adorujących, które staną się pasterzami swoich braci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, która ukazałaś swojego Syna adorującym pasterzom między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, na którego cześć śpiewali aniołowie. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.